To co, witamy wszystkich. <clears throat> Znajdujemy się na takim polskim jeziorze, takim typowym bym powiedział. Jest to zbiornik no, niewielki, o powierzchni około 70 hektarów. Maksymalna głębokość 7-8 metrów, średnia głębokość 3,5-4 metra. No i typowy rynnowy zbiornik, na którym spróbujemy złowić jakieś szczupaki, może jakieś okonie. XLNT3, kij typowy pod multiplikator z pazurem też, oczywiście. Kij do dużych przynęt dedykowany, tu jest gramatura wyrzutowa 100 gram, długość 2,51, z długim dolnikiem, tak zwana wędka dwuręczna do rzucania dużymi gumami. Dlaczego taki długi dolnik? Dolnik jest długi dlatego, gdyż bardzo, bardzo jest łatwo nim rzucać, gdyż łapiemy wędkę w obydwie dłonie, wyrzucamy przynętę i później przy prowadzeniu, tak, nie musimy ciężkie przynęty, ciężkie gumy w 60, 70, 90 gramów, tak, przy łowieniu zwykłym spinningiem z kołowrotkiem o stałej szpuli, no po godzinie, dwóch godzinach rzucania taką dużą przynętą boli nas później całe przedramię, tutaj cała ręka. Tutaj wkładamy ten długi dolnik pod pachę, co nam ułatwia później właśnie prowadzenie tej przynęty. Jest to lekkie, przyjemne. No na kasta jeszcze brania nie miałem. Rzuca się wspaniale. Przynęty 90-94 gramy. Naprawdę wyrzuca się jak najbardziej dobrze. Kij jest opisany do 100 gram. Spokojnie sobie 100-gramowymi przynętami, myślę, radzi. Bo 94 gramy, proszę zobaczyć, przynęta Trout 4D. Tutaj czuję, jak pachnie anyżem. Naprawdę bardzo intensywny zapach. Przynęta pracuje w wodzie jak prawdziwa ryba. Tylko prawdziwych ryb brakuje.
Tak jak wspominałem wcześniej, mam tą wersję tylko mocniejszą, do 150 gramów. Uważam, że ten do 100 gramów obsługuje w zupełności moje przynęty, którymi ja łowię. I na pewno kupię sobie <laughs> wersję do 100 gramów również. Naprawdę polecam. Polecam kij czuły, bardzo fajnie się nimi rzuca, bardzo ładnie ładuje przynęty. To jest typowy właśnie kij stworzony pod takie przynęty gumowe, ja uważam gumowe do 100 gramów, czyli przynęty o długości 20, między 18 a 25-6 cm. To jest idealna wędka pod takie łowienie. Tak jak powiedziałem, długość jest 2,51, czyli to jest taka długość właśnie do posyłania przynęt daleko. Już można tutaj zrobić duży zamach i plus ten długi dolnik powoduje to, że to jest kij właśnie, który można rzucać daleko, który wkładamy później sobie pod pachę i trzymamy go w tej pozycji. Jest to wtedy lekkie, przyjemne łowienie. Nie obciąża nam ręki. Możemy swobodnie, komfortowo przez cały dzień spinningować. Słuchajcie, kij polecam wszystkim tym, którzy lubują się w dużych przynętach gumowych, tak zwanych kotletach. Wszyscy wiedzą, o czym mówię, czyli gumy 19, 22, 25, 26 gramów. Jest to kij naprawdę idealny pod tego typu łowienie na płytkich wodach, na łąkach, jakichś takich zatokach do 2-2,5 metra głębokości. Możemy śmiało tym kijem łowić z przyjemnością. Naprawdę ten kij i wyrzut, i prowadzenie przynęty, i później hol ryby naprawdę daje bardzo dużo przyjemności. Przez cały dzień łowiłem tą wędką, tego typu przynętami ciężkimi i naprawdę nie czuję żadnego zmęczenia. Ręka mnie nie boli, jestem dalej pełen sił, mógłbym łowić dalej i dalej, i dłużej, i dłużej, i więcej. Polecam, polecam wszystkim.